Piętnasty sezon Apex, najlepsze postacie, zaczynamy. D-tier, czyli legendy średnie, takie czasem dobre, czasem nie. Mirage, dzielnie broni tego miejsca od wielu sezonów, dalej odstaje od reszty stawki, nie oferuje nic nadzwyczajnego, wiadomo, można nim zrobić jakieś dziwne akcje, ale nie ma siedemnastu lat. Mirage pewnie dostanie wkrótce jakieś zmiany, bo od ponad dziesięciu sezonów nie miał żadnej dużej aktualizacji, a szkoda, bo potencjał ma ogromny. Póki co to postka tylko do zabawy. Zanim przejdę do kolejnej legendy, zostaw łapę w górę, to wygrasz Heirlooma. Mówię ci, legit no scam. Revenant po nerfach parę sezonów temu nie ma za bardzo co oferować. Jego tactical można łatwo ominąć, a totem, czyli ult, również nie należy do najskuteczniejszych. Pasywka pozwala na wysokie skradanie i to może pomoże w niektórych sytuacjach, ale to również tylko jakaś zabawa, a nie taktyczne i strategiczne elementy rozgrywki. Lifeline. Tak szczerze to i Mirage potrafi leczyć pod peleryną niewidką. Lifeline po zabranej tarczy podczas reanimowania utraciła mocno swoją pozycję. Niby coś tam potrafi, ale przy takiej ilości legend i alternatyw A J powinna pomyśleć nad solidną zmianą swoich zdolności, bo po prostu słabo leczy, mimo że to jest jedyny medyk w grze, co jest trochę słabe. A temat ulta możemy przemilczeć. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym przedstawić wam ten oto monitor, dzięki któremu przyjemniej robiło mi się ten odcinek. Serio. Chciałbym podziękować BenQ za przysłanie nowego ekranu serii Mobius, nie, nie Morbin, model E X dwieście siedemdziesiąt Q M. Jak na monitory to serio udało im się zrobić krótką nazwę swoją drogą. Ten oto monitor ma matrycę I P S dwadzieścia siedem cali i odświeżanie dwieście czterdzieści herców. Przez to zauważyłem, że mój stary monitor, który ma sto czterdzieści cztery herce, jest serio wolny i dopiero poczułem różnicę. Ma jedną milisekundę opóźnienia, przez co w takim Apex, Warzone, Valorancie czy C S G O ma ogromne znaczenie, bo wszystko jest wyświetlane w czasie rzeczywistym i daje nam ogromną przewagę nad przeciwnikiem. Jak zawsze byłem zatwardziałym fanem monitorów dwudziestoczterocalowych i rozdzielczości Full H D, to co ciekawe zmieniłem zdanie. Nie byłem fanem większych formatów, ale teraz, e, mogę zmieścić więcej kart w Chromie i ogólnie pracuje mi się przyjemniej. Dopiero teraz do mnie dotarło, że dwa K to dobry kompromis między cztery K a tysiąc osiemdziesiąt p. Trzeba dosłownie chwilę posiedzieć przed takim ekranem, żeby zrozumieć, jak realnie wpływa to na pracę, a pod koniec dnia mogę przyjemniej obejrzeć jakiś serial czy film na dwudziestu siedmiu calach. Myślałem, że tysiąc czterysta czterdzieści p to jest nieznaczny wzrost w porównaniu do tysiąc osiemdziesiąt p, ale zobaczcie, jak małe wydaje się okno przeniesione z ekranu Full H D. Nie chcę się zagłębiać w ścisłe specyfikacje, gdyż to nie kanał technologiczny, ale muszę wspomnieć o pewnej cesze, którą ten sprzęt oferuje, czyli technologię H D R I. A ta sprawia, że wyświetlany obraz w standardzie H D R wygląda naprawdę dobrze. Możemy przełączać się między trybami za pomocą wygodnego menu albo przycisku, co tylko ułatwia zadanie przy wychodzeniu lub wchodzeniu do gier, a potem oglądaniu filmów czy rozpoczynania kolejnej pracy. Okej, żeby nie było tak kolorowo, na minus na pewno waga monitora, bo jest on dosyć ciężki, więc jak chcesz montować go na uchwycie, to trzeba też zapłacić więcej za wysięgnik. Ale do monitora z takiej półki warto, bo jednak nie jest to budżetówka. No i właśnie, cena może też być dla niektórych zaporowa. Ale czy warto? Na początku podchodziłem ostrożnie do tego tematu, ale dosłownie czuć każdą wydaną złotówkę korzystając z tego sprzętu. Plastiki, mocowania i wykończenie jest na najwyższym poziomie, wszystko jest spasowane, więc tutaj widać, że za coś płacimy. Okej, ale tak realnie, dla kogo może być ten monitor? Najtańsze monitory dwieście czterdzieści herców I P S, ale tysiąc osiemdziesiąt p to wydatek rzędu około tysiąca pięciuset złotych, zatem jeśli chcemy racjonalizować zakup tego monitora, musimy realnie wykorzystać większość jego funkcji. Rozdzielczość Q H D i dwadzieścia siedem cali może być dobrą alternatywą dla telewizora w małym pokoju i widać, że ten ekran stawia na multimedia. Specjalne tryby kinowe w tym sprzęcie sprawiają, że oglądane filmy prezentują się świetnie, nawet takie z YouTube'a, a do tego mamy pilot, który możemy sterować jak telewizorem, więc to przyda się do oglądania na przykład na kanapie. Co ciekawe, są tu wbudowane głośniki z subwooferem. Może nie grają jak topowy sprzęt audio, ale brzmią lepiej niż zdecydowana większość monitorów. Tutaj znów płacimy za funkcje, których próżno szukać gdzieś indziej. dwieście czterdzieści herców i dedykowane tryby H D R pod gaming sprawdzą się w e-sporcie i jak spędzamy dużo godzin w grach, to warto się zastanowić, czy nie zapłacić więcej do takiego właśnie monitora. Jeśli spędzamy dużo czasu przy komputerze, to tryb e-papieru i filtry światła wpływają pozytywnie na nasz wzrok, przez co nasze oczy się mniej męczą. Osobiście sporo czytam i o dziwo pierwszy raz komfortowo zagłębiałem się w e-bookach na komputerze, a nie tablecie. Dbanie o zdrowie jest ciężkie przy ciągłym siedzeniu przy komputerze, ale jak nie mamy innej możliwości, to warto zapłacić za takie urozmaicenia. I mówię to totalnie szczerze, więc możecie wierzyć mi na słowo. Podsumowując, dla kogo może być ten monitor? Zdecydowanie dla najbardziej wymagających, którzy grają na wysokim poziomie w tytuły e-sportowe, chcących zainwestować w sprzęt na lata, ale także do profesjonalnej, codziennej i wielogodzinnej pracy, a żeby potem w czasie wolnym pooglądać film lub serial. Jeśli oczekujemy dosłownie wszystkiego w tej półce cenowej, to ten monitor to dostarcza. Jeśli spełniamy te warunki i wiemy, że wykorzystamy większość funkcji, to mamy zielone światło do zakupu tego monitora. Spędziłem już trochę czasu z tym wyświetlaczem i przymykając oko na wagę oraz cenę tego urządzenia, to szczerze go mogę polecić, a w opisie jest link, do którego zapraszam, by dowiedzieć się więcej o tym sprzęcie. A teraz wracamy do rankingu. C-tier, czyli legendy dobre. Rampart. No niby jest mocna, ale to jak z Mirażem, jest mocno sytuacyjna. Bardzo trudna do wymasterowania i większość osób po prostu gra nią słabo. Nie polecam jej kupować na początku, a raczej w dalszych etapach gry. Można nią dobrze ugrać, ale to wymaga od nas sporo czasu, który możemy zainwestować w bardziej przystępne postacie. Chyba że gracie dużo aren, to tam myślę, że spokojnie może konkurować o miejsce w S-tierze, zwłaszcza na mapach typu Overflow, Drop-Off i innych takich cluster mambo jumbo. Crypto. Podobnie jak z Rampart, mało osób wie, jak poprawnie nim grać. Większość czasu siedzi jako pilot drona, a to powinno tylko trwać chwilę. Postać zwiadowcza, ale powinno się nim puszować przy użyciu drona i jego ulta. Postać z ogromnym potencjałem, ale raczej trudna do walki i trzeba poświęcić dużo czasu na naukę. C plus. Bangalore jest szybka, łatwo się chowa za chmurą dymu, ale też łatwo jest ją skontrować, zwłaszcza jej ulta. Ciężko jest mi ją określić, bo czasem potrafi być naprawdę zabójcza i dałbym ją do B tiera, może A minus tiera, ale również wydaje się prosta do ogrania w innych sytuacjach. Postać idealna na sam początek, potem raczej decydowałbym się na grę kimś innym. Myślę, że jest nisko przez to, że gracze niby wiedzą, jak nią grać, ale jak trzeba, to nie zrobią zasłony dymnej, kiedy tego naprawdę potrzebujesz. Więc tutaj przy Bangalore zostawiam taką dużą gwiazdkę, bo naprawdę ciężko jest mi ją sklasyfikować. Zanim przejdę do kolejnych legend, to wejdź na mojego Insta, bo niedługo będzie na nim konkurs na monety Apex, dlatego polecam mnie tam zafollowować. B tier, czyli legendy mocne. Loba, no niby wsparcie, ale czegoś jej brakuje. Niby mobilna, ale też ten tactical nie jest najlepszym wyborem, bo wiele innych legend robi to lepiej. Pasywką widzimy itemy przez ściany, ale niekoniecznie zawsze to, co byśmy chcieli widzieć. Mam nadzieję, że kiedyś trafi do niej Adaptive Loot Look. Ma fajną dumnie reprezentującą się laskę, czyli sklep, który weźmie każdy przedmiot w pobliżu, nawet flaszkę waszego sta- B minus. Octane, mimo że jest super szybki, to jednak zaczyna odstawać w wyścigu najlepszych legend. Dalej można nim dobrze szarżować, ale inne postacie też zrobią to lepiej. Nie pomaga jego zdolność pasywna, że zawsze pierwszy z drużyny się wywala. A to nie ta. E, Pasywka to leczenie, co może pomóc niejednokrotnie odciążyć plecak, czy po prostu wykaraskać się z trudnej sytuacji, a zespołowi zapewnić szybki dostęp do innej drogi lub ucieczkę za pomocą jumpada, czyli jego umiejętności specjalnej. Fajna postać, najłatwiejsza w grze, wystarczy mieć dwa punkty I Q, żeby umieć nim grać. Aż po skróceniu odległości jej ulta troszeczkę podupadła na swojej mocy i to sprawia, że inne postki zapewniające mobilność mogą ją zastąpić. Jej tactical również blednie przy feroshotach Catalyst, zatem symulakrum zasługuje na małe obniżenie jej rangi w stosunku do ubiegłych sezonów, a szkoda, bo ma fajnego szczura za pazuchą. Jak lubicie szczury, to wybierałbym Ash. Wattson, tak samo jak Skrypto czy Rampart, jest trudna do ogarnięcia, ale nie aż tak bardzo. Niby jest defensywna, ale też trzeba grać nią ofensywnie, co nie jest takie oczywiste. Wprowadza spory support do drużyny i musimy grać nią drużynowo, by uzyskać jej pełny potencjał. Tactical jest teraz bardzo groźny, bo stanuje na dłuższą chwilę i ult robi za tarczę antyrakietową. A tier, czyli legendy bardzo mocne. Caustic też defensywny, ale tu bardziej niż u Wattson można grać ofensywnie. Rzucanie beczek w przeciwnika podczas walki jest bardzo proste, a daje nam ogromną przewagę. Jego ulta jako jednego z nielicznych nie da się skontrować nikim, co daje nam pole do popisu podczas bitwy. Jedna z najlepszych postaci do kupienia, tylko trzeba przysiąść nim na dłuższą chwilę. Wraith daje A tier, żeby streamerzy z Twitcha mnie nie zjedli żywcem. Jeśli lubisz Wraith, to nie ma dla ciebie ratunku. Bloodhound nie bez powodu biega tak dużo po serwerach. Jest jej pełno, bo jest po prostu mocną postacią, która utrzymuje wysokie noty od bardzo dawna. Zadajcie sobie teraz pytanie, ile razy was przeskanowała. No właśnie, wasze ukryte pieniądze przed skarbówką się przed nią nie ukryją. Widzi ślady tup-tup na ziemi, co kto robił, dosłownie wie więcej niż moja dziewczyna i Google razem wzięci. Do tego Ultimate przyspiesza jej tacticala i jeszcze biega szybciej. Ja jej się boję, wy też powinniście. Pathfinder, szybciutki, mimo że pasywka w zasadzie nic nie robi, to tactical dodaje mu prędkości i to w trzech wymiarach, bo czy to chcesz polecieć jak małeś sto dwa metry, to i możesz skoczyć do sklepu po browarka i wrócić z powrotem. Ultimate'em też i po tej linie pojedzie nawet twój sąsiad, więc Path to jest dobry ziomal z osiedla. Fuse to taka cicha myszka agresorka, niby kiedyś był wyśmiewany, to dzisiaj jest szefem, idealny pod ofensywę, jak i okazjonalną defensywę. Tacticale odnawiają się szybko, ult potrafi odgrodzić enemy, albo go zagrodzić i potem go zagłodzić.
Hehe. Szalona Magdalena jest piekielnie mocna, kiedy nauczymy się poprawnie strzelać. Czyli nigdy. Czyli nigdy nie jest mocna. Ale jak już się nauczymy strzelać, to za pomocą strzelb jesteśmy nie do zatrzymania. Pasywka nas przyspiesza ze strzelbami praktycznie za darmo, przez co ciężko nas trafić. Jak dodamy do tego ultimate'a, który pełni funkcję przyspieszacza i tarana oraz łapacza wrogów w jednym, to jesteśmy jak bolid Formuły jeden. Dobrze kontruje pasywkę Catalyst czy innego Caustica, jak się zabarykadują za drzwiami, czyli pełni funkcję kantera, więc warto nią grać, choć na początku może być kapryśna i trudna. Vantage pokazała, że powinna być na górze tier listy po aktualizacji. Jak to Apex niby postać zwiadowcza, ale w połączeniu z Ultimatem i Tacticalem możemy kogoś strzelić, osłabić i szybko podjechać całą ekipą. Postać must have dla entuzjastów snajperek. Zapewnia dynamiczną grę i wiele dróg ucieczek, jak i pozycjonowania. Jej mobilność uratuje nam niejedną sytuację, a pasywka, czyli lornetka w oczach, idealnie bada teren. Catalyst może na początku wydawać się trudna do nauki, lecz po paru godzinach mamy wszystkie jej sztuczki w jednym palcu. Blokujemy drzwi, przez co często dopełnia się z innymi postaciami z ekipy, Tacticalem możemy kogoś spowolnić, a do tego zadać kolosalne jak na ten sposób obrażenia. Odgradzamy drogi ucieczki lub skazujemy wroga na nasze pułapki. Można grać nią na kilka sposobów, co mogą polubić niektórzy gracze. A w walkach postawimy ścianę kleju.
I nikt nic nie powie.
Valkyria po nerfach się niby nie podniosła, mimo że hehe, może latać. I to dzięki pasywce lub ultimate'owi. To jednak tej paliwa trochę ostatnio brakuje. Rakiety również wydają się być mniej straszne, co nie rokuje zbyt dobrze. Ale na ten moment można rozmyślać nad grą walk, jeśli mamy zgraną ekipę, bo żaden profesjonalny team nie rusza się bez niej ponownie. Jej ult ratuje zawsze sytuację, możemy łatwo zrotować i to jest jej największy atut. S-tier, czyli legendy najlepsze. Gibraltar sztywno od kilkunastu sezonów króluje na szczycie listy. To jedna z najbardziej drużynowych legend, ale ostatnio nie jest tak chętnie brany na turnieje. Daje ochronę tarczy połowej drużynie, sobie dodatkowy pancerz z pasywki, a jego ultimate jest ciężki do obronienia przez wroga bez Wattson. Po prostu przykład tanka kolosa, którego ciężko pokonać, ale zauważalnie jest mniej brany na turniejach. Horizon Ultimate nic nie robi, z czego każdy ma trochę bekę, więc przejdźmy od razu do Tacticala. Ten nam i całej drużynie pomaga wejść wyżej i zobaczyć sytuację z góry. Możemy rzucić windę pod nogi wroga i go wystrzelić. Możemy uciekać przed nim i rzucić windę w drugą stronę, by ten myślał, że jesteśmy gdzieś indziej. No rewelacja, postać dla ludzi mających dwieście I Q. A do tego leci jak masełko po chlebku, spadając z wyżyn. Dałbym jej top jeden, ale sorry, jednak nie jest aż taka super, mimo że lubię bardzo Space Mami. Newcastle niby jest defensywny, ale nic bardziej mylnego. Jego tacticalem trzeba grać ofensywnie, ultimate dodaje sporo mobilności, że dzięki temu może skakać dość daleko, a pasywka jest o niebo lepsza niż Lifeline, która niby jest medykiem. Nowy zamek wzorowo spełnia atak, obronę i wsparcie, przez co jest jedną z najlepszych legend. I na sam koniec Seer. Ten widzi jeszcze więcej niż Bloodhound i jest przez to jeszcze bardziej irytujący niż Bloodhound. Potrafi anulować leczenie czy czasem umiejętności, a do tego widzi przez ściany, co już samo mówi przez siebie, że jest bardzo mocny. Jak wam tego mało, to możecie pomóc teammateom pokazywać wrogów przez ściany za pomocą ulta. Mega postać, ale nie brać go raczej solo. Ostatnio na proscenie też żaden team się bez niego nie rusza, więc to o czymś świadczy. Napisz w komentarzu, kto jest twoją ulubioną legendą. Elo!